Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak dodać efekt światła wolumetrycznego do Waszych filmów w Filmmakerze. Otóż dobrą wiadomością jest to, że dodaje się każde zwykłe światło. Klikamy prawym, dodajemy New Light i jak widać mamy światło, rzuca cień, świeci, jest dobrze. Ale nie ma tych pasków, które charakteryzują światło wolumetryczne. A żeby je dodać, po prostu wystarczy wcisnąć prawym przyciskiem nasze światło oraz potem wybrać opcję Enable Volumetrics. Po odświeżeniu viewporta będziemy widzieć te charakterystyczne smugi i ten szum na tym świetle. Jest to bardzo, bardzo konfigurowalne, można sobie odległość tych pasków ustawić, odległość wszystkiego, nawet jakość cieni, przezroczystość cieni, ostrość cieni. Jest to bardzo dobrze konfigurowalne, jednak z tym efektem nie radzę przesadzać, on nadaje się tylko do, do wybranych scen. No, na przykład nie użyjecie tego w dzień albo podczas walki w pełnym słońcu, bo nie będzie to wyglądało realistycznie, a oczy będą piec. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.